Cześć, witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego z tego słonecznego lasu. Przyjechałem wyprowadzić wykrywacz na spacer, bo mi szalał po domu i będę poszukiwał tu, tam i jeszcze tam. A więc nie przedłużam, zabieram się za poszukiwanie fajnych znajdek i zapraszam do mojej przygody. Zaczynamy.
Doszedłem do takiego miejsca, gdzie łączy się starszy las z młodszym lasem. I jeszcze wzdłuż ścieżki rosną sobie brzozy. I ta droga się ciągnie hen hen jeszcze tam daleko. Ale nie było żadnego sygnału dotychczas, więc skręciłem tutaj do takiego młodnika. Tak z ciekawości, bo widzę tam jakąś górkę, którą zaraz obszukam. A tutaj miałem sygnał. Bardzo ładny sygnał. Jest to ptasia obrączka, ale nie ta współczesna, tylko taka ta stara, wytłaczana, wybijana. PL 88 14 85. Dalej nie wiem, trójka chyba. Fajna taka stara obrączka. Sprawdziłem tą górkę na najgłębszym programie mojego wykrywacza. No niestety nie było żadnego sygnału. Ta górka nie wygląda naturalnie tak tutaj w środku tego lasu, więc warta była sprawdzenia, ale niestety nie było tam żadnego sygnału. A tu po sąsiedzku mieszka jakiś zwierzak. Nora pod drzewem. Przypuszczam, że pan lis tam siedzi. Halo, panie lisie. Jest pan tutaj? Czy poszedł pan szukać obiadu? Dobra, nie przeszkadzam ci, koleś. Idę w swoją stronę. Słychać gdzieś w oddali pilarze pracują. Tną drzewa. A ja wyszedłem z tego młodnika. Idę takim nowszym chyba duktem.
No właśnie, mam tutaj sygnał, który chciałem wam pokazać, jak wychodzi z dołka ten przedmiot. Nakrętka. Po bardzo długiej wędrówce nadszedł czas na przerwę obiadową. I na takiej polanie wyciętych drzew sobie usiadłem na ściętym pieńku. I będę jadł co? Co zawsze jem na takich wyprawach? To zgadnie pierwszy. Zgadza się. Będzie konserwa z bułką i do tego herbata. W sumie to już zacząłem jeść, bo jestem głodny jak wilk. A zrobiło się tutaj bardzo, bardzo gorąco. Trzeba zrobić postój, uzupełnić płyny i lecę dalej. Mam nadzieję, że jeszcze coś znajdę, bo już jestem zrezygnowany. Smacznego. Tutaj, tak jak widać, to suche trzcinowisko. To jest tutaj bagno. To przychodzą tutaj żerować, no i kąpać się dziki. I najwyraźniej jeden z myśliwych zaczaił się tutaj na te dziki, bo jest tutaj część pocisku ołowianego właśnie na dziki. O, teraz ziemia wypadła, ładnie widać. Taki fajny ołów. Część aluminiowej łyżki. Idąc już w stronę samochodu, wszedłem jeszcze do takiego zagajnika mieszanych drzew. Jest tutaj sygnał na wierzchu.
O, i wyskakuje moneta 5 fenigów. Reichspfennig, niemieckie 5 fenigów, 1924 rok. Jest to moneta tak zwane złoto Weimaru. One zazwyczaj w bardzo ładnym stanie wychodzą. Nie są takie zniszczone i świecą się jak złoto. I wychodzi dupka od naboju do dubeltówki. Shotgun. Sygnał bardzo ładny. Głębiej siedzi. Wykopmy to. Dobra, jest na wierzchu. Co jest? O, dobra, jest moneta. O, jak pięknie. Międzywojenna moneta. 2 grosze. 2 grosze z międzywojnia. 25 rocznik. Ale super. O, proszę bardzo. Wyskakuje następna moneta z międzywojnia. Jest to 5 groszy. Ale super. Ale tu już jest gorszy stan. Nie dopatrzę się rocznika. Te piątki zawsze gorsze wychodziły. Fajnie, jest piątka i dwójka. Sprawdzę jeszcze ten dołek. Słuchajcie. Jeszcze jest sygnał. Może z pinpointerem.
Kurde, jest kolejna. Teraz mam 1 grosz. 1 grosz, ale też słaby stan, nie dopatrzę się rocznika. Jeszcze mam sygnał kolejny. Jest moneta. Kolejne 2 grosze. Ja pierdzielę, to jakiś depozyt albo komuś się pogubiło. 25 albo 6 rocznik. Wow. 4 monety z jednego dołka. I pinpointer jeszcze. Coś tu piszczy. Jest. Ta już ma taką zieloną patynę. I to będzie 1 grosz, najmniejszy. Tak, 1 grosz. A rocznik? No nie będę szorował. 5 monet. Jeszcze będzie? Jeszcze coś piszczy. No nie wierzę. Gdzie to jest? Jest. Co tym razem? Kolejny 1 grosz. O, teraz jest lepszy stan. 23 rocznik. O, jak ładnie widać. 6 monet. Jeszcze piszczy. Jeszcze piszczy pinpointer. Jest. Kolejny 1 grosz. No nie wierzę. 1930. O 30 jeszcze nigdy nie miałem. To jest ile? 6, 7 monet. Jeszcze czy koniec? Może sprawdzę wykrywaczem.
No i to byłoby wszystko. <laughs> Zobaczcie. 7 monet z jednego dołka. Jedna piątka, dwie dwójki i 4 jedynki. Kurwa. <laughs> Jakie jaja. A tyle razy chodziłem tą drogą. Jestem dosłownie na skraju lasu. Tam już ta droga wychodzi do wioski, gdzie zaparkowałem samochód. Zawsze się pcham gdzieś w głąb lasu, a tu najciemniej pod latarnią. Na samym wejściu do lasu od wioski. Jest 7 monet z okresu międzywojennego. <laughs> Jest, kurde. Ale jaja, ale jaja normalnie. Jest. Depozyt z jednego dołka monet okresu dwudziestolecia międzywojennego. Super.
Zanim zasypiecie dołek, sprawdźcie go dokładnie kilka razy, bo jest tak.
Nie 7, a 8 monet. 8 monet z okresu dwudziestolecia międzywojennego. Wyszła mi jeszcze jedna dwójka mi wyszła. Udało mi się trafić depozyt. Taki piękny depozyt pięknych monet, które większość detektorystów uwielbia. Dosłownie tuż pod nosem, gdzie tą ścieżkę kilkukrotnie miałem i jakoś nie natrafiłem na ten sygnał, na ten depozyt. Po prostu super. A powiem Wam, że sygnał był taki mieszany, troszeczkę łapało na monetę, inaczej jak cewkę ułożyłem, to łapało na zardzewiały kawałek złomu. Także warto kopać te sygnały i warto sprawdzać dołki przed zasypaniem. I takim optymistycznym akcentem znalezienia tych mega monet chciałbym Wam podziękować za obecność w trakcie mojej dzisiejszej przygody. Dzięki, że byliście.
Żegnam się na dzisiaj z lasem. Jadę do domu. Jestem zmęczony, ale jednocześnie podniecony tym faktem, co udało mi się dzisiaj znaleźć. Dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam i do następnego razu. Cześć.